Cześć, cześć, cześć. Witamy Was już w trzecim odcinku naszej wspaniałej serii. Jest ze mną Kacper, jak zawsze, mój wspaniały mąż. Cześć.
Cześć, Janeczko.
<laughs> Cześć, cześć. Dziś porozmawiamy sobie o tym, co było po pierwszej randce. To co było po pierwszej randce, Kacperku?
Zaraz rano, na drugi dzień, wysłałeś mi swoje zdjęcie,
A dlaczego Ci wysłałam swoje zdjęcie od razu rano na drugi dzień? Bo Ci powiedziałam, pamiętasz?
że mam się odzywać od razu.
Tak, powiedziałam Ci, że jeśli się będziesz na mnie stosował te swoje sztuczki psychologiczne, męskie, że trzeba się nie odzywać 3 dni, żeby dziewczyna zechciała i w ogóle, że jeżeli będziesz sobie tak ze mną pogrywał, to nic z tego, że masz się normalnie ode mnie odezwać, więc rano się do mnie...
Że ty ma być konkret po prostu.
Tak, i masz być konkretny.
Bo ci szkoda czasu na pierdoły.
Dokładnie. No to pogadajmy o tym, czemu szkoda czasu na pierdoły, bo jak się zaczęliśmy spotykać ze sobą, to ja wcale nie byłam taka bardzo chętna, w sensie biegnąca w stronę tego związku, bo ja się bałam.
W ogóle
Bałam się wielu rzeczy. Bałam się tego, że jesteś niewierzący. Bałam się tego, że mamy różne wartości odmienne. Bałam się tego, że zakocham się w tobie, a potem okaże się, że nie będziemy w stanie zbudować małżeństwa, bo też, jak sam wspomniałeś, szkoda mi było czasu i wiedziałam, co zresztą Ci powiedziałam bardzo jasno, że jeśli ja będę z Tobą 2 lata, a na końcu tych 2 lat, kiedy już będę czekała na zaręczyny i czekała na to, żebyśmy zaczęli budować małżeństwo, okaże się, że nie jesteśmy w stanie tego małżeństwa zbudować nie z przyczyn braku miłości, ale z przyczyn takich, że nasze wartości i nasze plany i cele na nasze życie, takie dalekosiężne, będą zbyt odmienne, to to będzie naprawdę strata czasu, że ja chcę budować związek, który ewentualnie kiedyś ma szansę zakończyć się małżeństwem. To nie znaczy, że ja już chciałam być twoją żoną w dzień pierwszy, ale że to musi mieć szansę przetrwać. No i w pierwszej kolejności najpierw się modliłam bardzo mocno, żebyś mi dał święty spokój.
nawet robiłaś testy, żeby testowałaś mi, irytowałaś specjalnie, żebym sobie odpuścił.
Tak.
A ja się twardo totalnie się nie poddawałem, bo wiedziałem, że to robisz specjalnie.
Sabotowałam.
I jednym z twoich testów było to, że zaproponowałeś mi Wieczór dla zakochanych.
Mhm.
Pomyślałaś, że z racji tego jestem niewierzący, że od razu powiem nie.
Powiem nie, bo on był u Dominikanów organizowany.
Tak. A ja wtedy pomyślałem sobie, okej, może coś się nauczę, może coś z tego wyciągnę.
Tak.
I tam 2 dni później wróciłem do ciebie, powiedziałem, okej, zgadzam się.
Tak, i wtedy ja byłam przerażona.
Ty byłaś przerażona, <laughs> że to na poważnie.
Tak, bo ja ze względu na to, że tak się bałam, że nasze wartości będą odmienne i że nie będziemy mieć fundamentu do tego, żeby zbudować małżeństwo i że miłość nie wystarcza na dłuższą metę, że po prostu miłość i romans i zakochanie nie wystarczą nam, żeby przetrwać ze sobą całe życie. A nie chciałam budować nic, co nie ma szansy przetrwać. I oczywiście nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego, wiemy to oboje. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co nas jeszcze w życiu spotka, ale jesteśmy wiele rzeczy w stanie przegadać i nauczyć się przed, zanim podejmiemy już tą decyzję na całe życie, że wchodzimy w małżeństwo. Dlatego zaproponowałam Ci, żebyśmy poszli na kurs Wieczory dla Zakochanych, kurs przedmałżeński, mimo że byliśmy ze sobą miesiąc, 2 miesiące, no, miesiąc byliśmy, jak Ci to zaproponowałam.
Dwa miesiące? Tak, więc 2 miesiące.
I trochę miałam nadzieję, że powiesz nie i ja wtedy będę miała podstawę, żeby ten związek dalej sabotować, a Ty po prostu ku memu przerażeniu powiedziałeś, że jasne i że jest już termin i że nas zapisujesz. No i zaczęliśmy chodzić na wieczory zakochanych, na spotkania kursu przedmałżeńskiego, będąc miesiąc w związku.
Dla mnie było to bardzo trudno, bo bardzo szybko, to chyba na pierwszym spotkaniu było takie pytanie, jaka cecha twojej narzeczonej czy partnerki może wpłynąć na to, że rozpadnie się małżeństwo.
Mhm. Mhm.
I wtedy to takie zakochanie to początkowe od razu mi przeszło.
Mhm. <laughs> Zabiliśmy romans.
Okazało się, że zrobiliśmy romans.
Mhm.
Pamiętam, że potrafiłem znaleźć jakąś negatywną cechę w tobie. Przecież ty nie miałaś żadnych negatywnych cech.
Tak.
Jeszcze <laughs> parę minut wcześniej. Znalazłem to i to było takie dla mnie trudne, nie? I widziałem, że to był taki etap, bardzo szybkie dojrzewanie związku, nie?
Mhm. Tak. No i ten etap, w którym patrzymy na siebie jak w obrazek i wydaje nam się, że świat nie istnieje i że my jesteśmy sobie przeznaczeni, dani tylko ze sobą i po prostu przemierzymy świat bez problemu.
Że liczę twoje oddechy.
Tak. To umarło.
Marło, no.
Umarło w jeden wieczór. Bo trzeba było się zmierzyć z tym, że ja jestem człowiekiem, ty jesteś człowiekiem, mamy wady i zalety i możemy naszymi cechami budować, ale możemy też niszczyć.
Pamiętam jeszcze, że jedne z takich, bo to było kilka spotkań, chyba 10. Jednym z ważnych spotkań było to, że mieliśmy swoją hierarchię wartości.
Mhm.
Co też było bardzo ważne, bo obydwoje mieliśmy bardzo wysoko. Ja miałem chyba na 1 małżeństwo, rodzina, a ty miałeś na punkcie numer 2.
Mm. Tak.
O, a czemu?
I to był problem.
A czemu? No, czemu numer 2?
Bo na pierwszym miejscu postawiłam Pana Boga, a ty nie. I co wtedy było? Jak ty jako facet się poczułeś, wiedząc, że to jest ta różnica poglądów, która może zaważyć, że ty nigdy dla mnie jako mąż nie będziesz najważniejszy. Jeśli kiedyś zdecydujemy się pobrać, to w naszym związku będzie ktoś inny i on zawsze będzie stał na pierwszym miejscu i będzie ponad tobą.
Ja nie potrafię tego w ogóle zrozumieć.
Mhm.
Nie próbowałem, nie rozumiałem tego wtedy.
Mhm.
Ale nie czułem, że to mi jakoś uwłaczało, nie? Nie czułem, nie wiem czemu, ale nie miałem takiej potrzeby, żeby na mnie były wszystkie reflektory, nie? Takie nie odczuwałem tego wewnątrz. Że muszę być pierwszy i tyle, nie? Poczułbym się źle, gdyby na numer 1 były dzieci na przykład, a nie mąż czy małżeństwo.
Mhm.
Ale z tym nie miałem problemu.
No to jest ciekawe. Czemu jako wtedy osoba niewierząca nie miałeś problemu z tym, że ja stawiam Boga na pierwszym miejscu, a nie ciebie? Co sobie myślałeś wtedy?
Myślałem, że widziałem też, jak żyjesz, nie?
Mhm.
Jakie masz wartości. Jak przeżywasz tą wiarę, wtedy to byłem tak nawet zazdrosny o to, bo nie wiem, o wiarę, że potrafiłeś tak przeżywać, tak, no, że żyjesz tak, nie wiem, taką prawdziwą, żywą wiarą.
A zazdrosny o mnie czy o moje życie? Że ja to mam, a ty nie, tak? Mhm. Mhm.
Podziwiałem to, dlatego może nie miałem problemu z tym, że Bóg jest na pierwszym miejscu.
Mhm. Mhm. I nie czułeś się zagrożony?
Nie.
A to jest ciekawe, że jako mężczyzna, no myślę, że na pewno jest to swego rodzaju nadużycie, mówiąc, że mężczyźni tak mają.
Czemu?
No ale pogadajmy o ogółach. No i w ogóle, <laughs> patrząc na jakieś takie szerokie spektrum, no to mężczyźni, szczególnie w małżeństwach, no mówi się, że tak, mąż jest głową rodziny i że to on ma rządzić. I to jest ciekawe, że ty, mimo tego, że sam nie byłeś wierzący, nie uważałeś tak, że ty ja teraz powinnam wszystko postawić i wszystko powinno się w moim życiu teraz zacząć obracać wokół ciebie, jeśli miałabym być twoją żoną.
Wydaje mi się, że to cały czas ten sam problem z budowaniem swojej wartości na podstawie tego, co jest dookoła, a nie na podstawie siebie samego, nie?
Mhm.
Sam musisz uważać, że jesteś wartościowy, że możesz, że będziesz dowodził rodziną, bo ty masz odpowiedzialność, którą musisz zabrać jako mąż za rodzinę, za żonę, musisz się nią opiekować i ona nie musi ci potwierdzać tego codziennie swoimi czynami, potwierdzając to, co ty mówisz, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nawet w takich prostych rzeczach.
Mhm. Mhm.
Nie uważam, że żona musi zawsze się ze mną zgadzać i uważać to, co ja.
To dobrze, bo by było ciężko nam w małżeństwie.
<laughs> Ciężko by było.
Ciężko by było.
To nie buduje mojej męskości.
No. No dobrze, no a powiedziałeś, że martwiłbyś się, gdybym postawiła ponad małżeństwem dzieci. Czemu?
To by mi złamało serce wtedy już. Bo na pewno uważam, że mężem, żoną się jest całe życie, a dzieci w pewnym momencie wychodzą z domu.
Mhm. To co, przestajesz być wtedy rodzicem?
Nie, zawsze jesteś rodzicem, tylko że te dzieci opuszczają ten dom.
Mhm.
A mężem zostajesz cały czas. Więc to ma większą wartość. Więc najpierw się jest małżeństwem.
Ja się zgadzam z tobą, ale się z tobą nie zgadzam.
No.
Ja nie kładałbym tego na poziomie, czy jest wartość większa, czy mniejsza, bo jak możesz ocenić, co jest większą wartością, bycie ojcem, czy bycie mężem? Natomiast zgadzam się, że gdybym ja też zobaczyła, że dla ciebie dzieci będą ważniejsze niż ja później w małżeństwie, to też by mi się zapaliły czerwone lampki, ale nie dlatego, że uważam, że małżeństwo ma większą wartość, tylko dlatego, że uważam, że bycie, to jest jeszcze przed nami, ale bycie rodzicem przychodzi dosyć naturalnie i oddanie się dziecku jest po prostu automatyczne, w sensie w sposób automatyczny szczególnie kobiety po prostu oddają się dziecku, a na małżeństwo i żeby nie zatracić się w macierzyństwie i nie zapomnieć i nie zagubić męża gdzieś pod tą stertą pieluch i obowiązków, no to musisz się położyć na to specjalne starania, żeby pielęgnować małżeństwo pomimo posiadania dzieci.
Mhm. Mhm.
I bałabym się po prostu, jeżeli ty byś postawił dzieci wyżej, bałabym się, że ja będę dla ciebie maszynką do rodzenia dzieci i przestanę ja jako osoba już mieć wartość, bo będziesz miał tylko dzieci i na tym ci, to tylko ci jestem potrzebna.
Mhm. Tak, a ja czułbym się jako taka osoba, która ma tylko dostarczać pieniądze, żeby było na te dzieci i tak sobie byśmy żyli obok siebie, tak egzystowali.
Mhm. Mhm. I to jest, z tego wynika wniosek, że Nie wiązałeś się ze mną i nie szukałeś jedynie możliwości posiadania rodziny, tylko szukałeś partnerstwa, takiego małżeństwa w rozumieniu partnerstwa na całe życie.
Małżeństwo, tak. Bo wtedy naprawdę mogą być różne sytuacje w życiu i nie wiedziałem, że będziemy mogli mieć dzieci, a że będziemy mieli dzieci, nie? Bo są różne choroby, nie wiesz.
To wszystko jest przed nami, no.
Wszystko jest przed nami, nie? Więc nie wiesz. Więc tego ja od początku wybierałem ciebie, nie?
<laughs> No dobrze, kochanie, a co jeszcze mądrego i dobrego wynieśliśmy
Najważniejsze, to co było tam napisane, to o słuchaniu.
się?
Tylko ja <laughs> żartowałem sobie, że chodzi o to, żebyś mnie słuchała, a chodziło o to, żeby się słuchać.
Tak, bo tam było napisane, że mamy się słuchać, a nie, że ja się mam słuchać ciebie, tylko że my się mamy słuchać nawzajem. I zawsze mi argumentowałeś, ale tam pamiętasz, na kursie tam było napisane, że masz się słuchać.
Ale chodziło o to, że musimy się słuchać, nie? Że musimy, że z każdą rozmową, dyskusją, kłótnią musi być ta intencja słuchania drugiej osoby i dojścia do porozumienia.
Komunikacji. Tak, nie walczenia o swoje, tylko o wspólne.
Mhm. Tak, jesteś.
Po to się kłócimy, żeby się pogodzić, a nie żeby było moje na wierzchu.
Tak. Bo co z tego, że ja będę miał rację, jak ciebie tak zranię na przykład, nie?
Jeśli się kłócimy. Co z tego, że ja ci udowodnię, że się myliłeś i cię zniszczę tym. Nie?
Mm. Aniu, co jeszcze wyciągnęłaś z tego kursu? Co chciałabyś się podzielić?
Męża wyciągnęła.
Mm.
<laughs> Ciebie.
Ciastka były, ciastka też były.
Ciastka, herbatki się dużo napiłam. Dla mnie wyciągnęłam przede wszystkim to, co, tak naprawdę to, co było dla mnie takie budujące, to było to, że ja wiedziałam i to mówiliśmy sobie od początku, że jak my damy radę przez te 10 intensywnych tygodni przetrwać i się nie zjeść, i się nie rozminąć, i się nie rozstać, to my możemy być małżeństwem. Nie? Jakby, nie, pamiętasz te rozmowy, że po prostu to było tak intensywne, tak trudne. Rozmawianie o naszych problemach, o rodzinie, rozdrabnianie się w tym, co zrobimy, jak się pojawią dzieci, albo jak się nie będą mogły pojawić dzieci, albo jak się pojawi choroba.
Jak się pojawi choroba też.
I w drugim miesiącu związku, w trzecim miesiącu związku my już rozmawiamy o tym, czy ty byś został ze mną, jak ja bym była ciężko chora, czy byś nie został. I I to, że my byliśmy w stanie wbrew tak krótkiemu związkowi rozmawiać o tym, oczywiście pewnie wiele razy się myliliśmy co do tego, bo dopóki się nie zmierzysz z tą sytuacją, to nie wiesz, tylko przewidujesz, co mógłbyś zrobić.
Mhm.
Ale samo to, że my poruszyliśmy tak wiele ważnych kwestii, dało mi taki ogromny pokój, że ja mogę Ci zaufać i mogę dalej z Tobą budować. I że ja naprawdę jesteś osobą, z którą to ma sens. Jesteś osobą, z którą mogę dalej w życie iść i mogę Ci ufać i mogę mieć pewność, że będziemy razem w tym wszystkim. I że Ty jesteś na tyle szalenie zakochany we mnie, że idziesz ze mną na ten kurs, więc i trwasz w nim i w ogóle podchodziłeś do tego zawsze bardzo poważnie,
Mhm.
to ja miałam takie przeczucie, że jest ktoś, kto stoi po mojej stronie i chce mnie i chce ze mną tworzyć coś wspaniałego i że nie muszę się bać, że mogę Ci ufać.
Ja pamiętam, jak pisałem prawdę odnośnie tego, co by było, gdybyś była chora.
Mhm.
I to, co wtedy napisałem, że ja wtedy myślałem, że mógłbym odejść, zostawić.
Mhm.
Czyli napisałem coś strasznego według mnie.
Mhm.
Teraz cieszę się, że czuję, że inną bym podjął decyzję.
Mhm.
Jestem inny już teraz, ta miłość, to małżeństwo zmieniło mnie. Ale też pamiętam po tym kursie, że tak by po to tworzymy ten mechanizm rozmowy, komunikacji i słuchania się, ponieważ życie naprawdę nie jesteś w stanie przewidzieć w ogóle, co się wydarzy.
Mhm. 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 Mhm.
Zostaje tylko z tobą ta decyzja miłości codzienna, którą podejmujesz, nic więcej, bo możesz wyjść z bloku i cię może auto potrącić i może być połamana i to zmienia całe twoje życie.
Mhm. Tak, wszystkie plany, wszystkie oczekiwania, wszystko zmienia. Wszystko to, co myślałeś, że wiesz o tej osobie, traci znaczenie, bo ta osoba już jest zupełnie inną osobą, bo ma zupełnie inne problemy, zupełnie inne realia życia. I że tak naprawdę, choćbyśmy nie wiadomo jak długo ze sobą byli, nie da się przetestować siebie i związku swojego, zanim przeżyjesz.
Siebie.
<laughs> Jakby dopóki się nie zmierzysz z tymi wszystkimi problemami, dopóki nie przejdziesz przez te wszystkie lata życia, trzymając się za rękę, to nic nie wiesz.
To nie wiesz.
Nie jesteś się w stanie na to przygotować, bo tak, ani ty, ani ja nigdy nie byliśmy małżeństwem wcześniej, więc nie wiemy, jak to jest.
Nie zrobiliśmy sobie dzieci dla testu.
Nie mieliśmy wcześniej dzieci, nie mieliśmy jednego, dwóch dziecka, nigdy nie zmierzyliśmy się z wielką tragedią wspólnie. I skąd ja, mając 25 lat, mogę wiedzieć, jak to jest na przykład mieć Jest wiele kobiet, które na przykład ma kilkanaście poronień, nie może mieć dzieci. Jak ja mogę przewidzieć, jaką ja będę wtedy osobą? Skąd ja mogę wiedzieć, jak ja się będę zachowywać? No ja mogę myśleć o sobie pozytywnie, że będę taka heroiczna i że będę dobra i cudowna i wyrozumiała i będę ciepła i kochająca, mimo cierpienia, które mnie dotyka. No ale prawda jest taka, że no ja nie wiem. I pamiętasz, musieliśmy też rozmawiać o takich sytuacjach, w których mogłoby się przydarzyć, że za wiele lat któraś z nas może się zakochać w kimś innym.
Mhm. Co wtedy zrobimy?
Tak. I co wtedy? No jakby może się tak wydarzyć. Mimo że teraz nam się to wydaje absolutnie i pamiętam, że wtedy się zawsze bardzo temu sprzeciwiali, że to jest niemożliwe, niemożliwe. No i oby się to nam nigdy nie wydarzyło, ale to nie jest niemożliwe. Gdyby to nie było możliwe, to ludzie by się nie rozstawali. Można być w cudownym, kochającym związku z jedną osobą i darzyć uczuciami inną. I co wtedy zrobisz? I co wtedy? Co ty mi wtedy powiedziałeś?
Że tak nie będzie.
<laughs> Że ty bierzesz ślub tylko raz.
Że ja biorę tylko... <laughs> Dokładnie, że ja tylko raz biorę ślub i tyle.
I nie ma rozwodów.
Nie ma rozwodów.
I po prostu utknęliśmy razem i albo... No i po prostu musimy sobie radzić. Musimy nauczyć się działać jak zespół, niezależnie od okoliczności.
Dlatego tak jakby żyję w takim przeświadczeniu, że tą przysięgę, którą ci składałem i Bogu, to ona jest ważna każdego dnia. Ta miłość, którą podejmuję tą decyzję każdego dnia, że cię kocham.
Tak. No i co? I nie czułeś, że zabijamy te fajne lata, kiedy moglibyśmy po prostu zupełnie tak lekko, bez myślenia o problemach sobie randkować i biegać po łąkach i kąpać się w morzu i podchodzić do tego tak frywolnie.
No, to dało nam podwalinę tak naprawdę, żeby zbudować dobry związek, nie?
No tak, ale tak, czy tak po ludzku zwyczajnie nie żałowałeś, że spędzamy czas na takim kursie, a nie na chodzeniu, nie wiem, do kina, na dobre kolacje.
Taki otwarty. Dlatego uważam... Nie. Powiedziałem, że to jest to, co chcę. Chcę budować relację, związek taki naprawdę bliski, bo podczas tych takich randek to możesz randkować 2 lata i nigdy nikogo nie poznać, a nie to miałem na celu, chciałem cię poznać. Dlatego wiedziałem, że to mi pomoże. No też jeszcze przed tym kursem no musiałem sobie zadać pytanie, czy chcę być mężem, nie? Bo skoro idziemy na kurs dla zakochanych, to chcę wiedzieć, to muszę wiedzieć, czy ja chcę być mężem. I wiedziałem, że chciałem, dlatego też tam poszedłem, bo gdybym nie chciał, to by mi tam już nie było, nie? A pamiętasz historię odnośnie naszych dokumentu podpisanego, żebyśmy mogli podejść do ślubu.
Tak. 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 No ogólnie to był kurs przedmałżeński, więc bardzo wiele osób, które tam były, no to były pary narzeczone, które no, korzystały z tego kursu też po to, żeby dostać potwierdzenie, taki certyfikat, który zezwala na potem wzięcie ślubu. No i warunkiem tego, żeby ten certyfikat przejścia kursu przedmałżeńskiego dostać, było uczestnictwo na wszystkich zajęciach i można było nie być raz tylko.
Mhm.
No i z przyczyn nie pamiętam jakich, nas akurat nie było dwa razy. I my potem wzięliśmy materiały i odrobiliśmy je w domu, ale no nie było nas dwa razy. No i dostaliśmy informację, że z tego względu no my nie dostaniemy tego certyfikatu, ale nam nie był potrzebny ten certyfikat, bo my mówiliśmy, że my to w ogóle gdzie tam jeszcze do ślubu.
Powiedzieliśmy prowadzącemu, że my nie potrzebujemy tego.
Tak.
My tu jesteśmy dla siebie.
Bo my jesteśmy, tak, jesteśmy tutaj dla siebie. I kontynuowaliśmy chodzenie na ten kurs. I na ostatnim spotkaniu, kiedy wręczali wszystkim certyfikaty, no my siedzieliśmy, wiedząc, że na pewno nie dostaniemy, słuchaliśmy opowieści innych par. Niektórzy się rozstali, niektórzy odwołali ślub, niektórzy się jak najbardziej jeszcze mocniej w sobie zakochali. No a my po prostu tak, czekając po prostu na zakończenie, nagle podchodzi do nas prowadzący i wręcza nam certyfikat. I my tak popatrzyliśmy na siebie. I ja mówię, spojrzałam, że certyfikat ma rok ważności. I mówię, no to Kacper, mamy rok.
<laughs> Tak.
I się wyrobiliśmy.
I wtedy już wiedziałem, że mogę się decydować.
W sensie to był taki jasny znak, że jesteśmy gotowi.
Tak, ja już wtedy podjąłem decyzję o zaręczynach, o których ty nie wiedziałaś.
Nie wiedziałam, ale się później dowiedziałam. Ale o tym nie dziś. Dziś o tym już wszystko. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy Wam bardzo za pytania, za wszystko to, co nam podsyłacie. Na pewno na wszystko odpowiemy w innej serii. A na dziś to tyle. Jak zawsze lajkujemy, subskrybujemy, udostępniamy ludziom, którym mogłoby się to przydać, które chętnie by tego posłuchały. I do usłyszenia następnym razem. Pa!
Pa, pa.